Słuchajcie, łaska wam i pokój. Kolejne rozważanie na temat miłości. Teraz już piąty werset trzynastego rozdziału pierwszego listu do Koryntian. Czy miłość jest bezwstydna? Czy miłość dopuszcza się haniebnych, poniżających czynów? Jak to wygląda? W Biblii Tysiąclecia wygląda tak. Nie dopuszcza się bez wstydu. A w innych tłumaczeniach nie postępuje nieprzyzwoicie, Biblia Paulistów. Nie jest grubiańska, Biblia Pierwszego Kościoła. I przekład dosłowny, nie zachowuje się niestosownie. To wszystko nie jest, jest grubiańska, czy zachowuje się niestosownie, czy postępuje nieprzyzwoicie, to jest jedno słowo. Tak? Czyli tutaj mamy nie, w oryginale to nam pokazuje właśnie, jak jest to, jak to wygląda. Czyli tak, tu mamy kod Stronga, tu jest słowo greckie, tu jest transliteracja, tu jest tłumaczenie angielskie, a to jest oznaczenie, jaka to część mowy. Tak, czyli tu mamy czasownik, czas teraźniejszy, niedokonany, strona czynna, trzecia osoba, liczba pojedyncza. Czyli mamy te osiemset siedem i zaglądnijmy do tego osiemset siedem, czyli widzimy, że to są tylko słowa nie czyni czegoś, tak, czyli czasownik, nie czyni czegoś. Czyli co? Aschemoneo, tak, czyli to jest czasownik czasu teraźniejszego niedokonanego, forma czynna. I jak to wygląda? Postępować nieprzyzwoicie, kompromitować się, hańbić się, zachowywać się nieprzyzwoicie, brzydko. Tak, to jest słowo, które oznacza właśnie w tym miejscu Paweł używa. To jest czasownik. Słowo to również w Piśmie Świętym występuje jako rzeczownik, aschemo sune, i to jest nieprzyzwoitość, wstyd, ujma, brzydota, bezkształtność, nagość, sromota, genitalia. Czyli widać, jakie znaczenie to słowo ma, tak, w słowniku Pawła. Bo tutaj mamy w liście do Rzymian, tak, jak i mężczyźni pozostawili naturalną potrzebę kobiety i zapłonęli swoją żądzą płciową względem siebie nawzajem. Mężczyźni z mężczyznami popełniając bezwstyd i popełniając i odbierając na sobie samym samych zapłatę godną ich zboczenia. Czyli bezwstyd, czyli yy, to jest to słowo, tak? Czyli czas, rzeczownik. I Jezus w Apokalipsie mówi: oto zbliżam się jak złodziej, szczęśliwy, kto czuwa i strzeże swoich szat, żeby nagi nie chodził i widziano by go, by, i widziano by jego sromotę.
Czyli widzimy, jaki jest wydźwięk tego słowa, tak? Czyli to jest rzeczownik, który jest pokrewny temu czasownikowi, a obydwa te słowa, i rzeczownik, i czasownik, pochodzą od przymiotnika, czyli aschemon. Aschemon to jest nieprzyzwoity, nieprzystojny, sromotny, bezwstydny, haniebny i bezkształtny. Czyli widać, że są to wyrazy określające pewne rzeczy intymne, wstydliwe, tak? Wstydliwe i nieprzyzwoite. I takie, takie słowo jest użyte raz w Biblii, czyli przez Pawła znowu w liście do Koryntian i pisze, napisane jest tak. Lecz te członki ciała, które zdają się być słabsze, są o wiele bardziej potrzebne. Te, które w ciele uważamy za mniej godne uwagi, otaczamy szczególnym, większym szacunkiem, a nasze intymne wymagają więcej dbałości o przyzwoitość. Więc widzimy, że słowo, słowo, które mamy użyte tutaj w liście do Koryntian o, o miłości, mówi o tym nam, że miłość nie poniża cieleśnie, tak? Czyli nie poniża cieleśnie. Czyli wszelki czyn, który my być może dos- doświadczyliśmy od kogoś albo sami względem kogoś wykonaliśmy, bo miłość jest czynna i miał to związek z poniżeniem cielesnym, to nie była miłość. Miłość, po którym, czyn, po którym czuliśmy się zeszpeceni, zhańbieni, po, poniżeni, to nie była miłość. Miłość, która, czyn, który kieruje się ku wulgarności, wulgarności, czyli miłość nas nie wulgarnieje, nie czynimy się coraz bardziej wulgarnymi, tak? Czyli zawsze, kiedy mamy doświadczenie wulgarności, to to nie jest miłość. Miłość nie jest też, gdy ktoś lub coś ściąga nas do bezwstydu. Miłość nas nie ubezwstydnia, takie słowo wymyśliłem. No więc nie właśnie, miłość nas nie hańbi, czyli zawsze jak czujemy się zhańbieni, poniżeni, to to nie była miłość. Miłość nas nie czyni brzydkim, tak? Czyli miłość, który, czyn, po którym czuliśmy się brzydcy lub zadaliśmy komuś brzydotę, to to nie była miłość i to nie jest miłość. Miłość nie kompromituje, tak? Czyli miłość, jeżeli czuje się skompromitowany, poniżony, obnażony, tak? Jeżeli obnażono twoją intymność, twoje intymne rzeczy, twoje intymne sprawy, twoją, twoje tajemnice, to to nie była miłość. Czyli miłość nie obnaża, tak? Miłość nie y, obnaża twoich intymnych części, twoich tajemnic, twoich intymności. Miłość obchodzi się z nim z szacunkiem. Więc to jest, to znaczy to, że miłość nie jest bezwstydna. Miłość nie jest, nie postępuje niedostojnie, nieprzyzwoicie.
Więc jest to szeroki temat i dlatego czytajcie Pismo Święte w oryginale. Nie bądźmy bezwstydni, nie bądźmy nie hańby, nie szukajmy hańby. Jezus Chrystus przyjął krzyż i nie bół się, nie bał się jego hańby. No właśnie. Miłość nie zadaje nikomu hańby, nie hańbi. Miłość nie poniża. Miłość nie obnaża. Amen.